Co nie?
Przez te obręcze bym się jeszcze musiał wystrzelić.
Przez te obręcze, obręcze czerwone osza.
<laughs> Zajebista mi ten. Szkoda, że taka nie istnieje.
Też nie doleciałeś?
Tak. Ale znalazłem kulkę i skrzynkę. I heavy sniper. I siorba.
Lol. Lol.
I to wszystko w tym małym dupstwie.
Dobra, to ja pójdę do hangarów sobie zlutować zaraz, tylko jeszcze tą wieżę zlutuję. Od razu, jak już tu jestem.
Odwieź lądowe te i zalew w jednym meczu.
No to no zaraz polecimy potem.
Po torze, no.
Zostaw moje hangary. Idź se tu.
Dobra, jeden hangar wezmę.
No zostaw mi hangary, no. Co za menel. Ja pierdzielę.
Masz tu pompę jeszcze. Ja tylko skrzynkę wziąłem.
Nic.
Drugi hangar też masz całym tym obłowiony. Masz zieloną memkę w środku. Ja będę miał 6 tych. 6, 6, 6, 6, 6 śmierdzielów. O, dobra, miałem przeszukać ten skrzynki z amunicją na terenie zaśnieżonym. To zrobiłem właśnie.
Byłoby fajnie, jakby tu coś było, kuźwa, do lutowania.
Siorb to jest. Masz siorba. Ja mam rifta, ale to i tak nie biorę. Przyjdziesz sobie po tego siorba, czy ten?
Ta, idę.
Dobra, to tu jest cały czas. A i metal. Muszę zebrać to przy okazji, jeszcze teraz to zrobię.
Param, pam, pam, param, pam, pam, param. SMG nie mam.
Było szare na samej górze.
Okej. A, ja tu byłem. Kurwa, debil. No debil, no. Dwa razy tą samą miejscówę sprawdzę.
Dobra, jeszcze 50, nie, 100, no teraz 50 metalu.
Tu masz dużego kewa.
Dobra, walisz. Dobra, lecę na ten tor, na szybkość.
Param, pam, param, pam.
A jeszcze pójdę na ten, bo chyba jest odwieźć najwyższe szczyty, nie?
Ta. Tu jest na tym.
Pójdę. No. Byłbym jeszcze zadowolony, jakby mi tu kulka wjechała, nie?
O kurde, dobry automat.
Kulka mi przez ścianę przeleciała! Nie!
Loser.
To jest jakiś żart.
Loser.
A super, jeszcze nie zaliczyło mi tej misji.
Może już tu byłeś.
Ja nie mogę, kulka mi spadła.
Ja mam drugą, chodź.
Pójdę.
Masz tu. Idź senatory zrobić questa.
No i na speedzie. Kuźwa, kulko, nie uciekaj. Gdzie jest?
Tu gdzieś jest... Tu chyba się zaczyna gdzieś.
Dobra, widzę.
Musisz całe kółko, tylko poczekaj, aż weźmie i ten i doleci ci czas do zera, nie? Bo inaczej ci nie zaliczy. W ogóle na srogim goście byli. Mam nadzieję, że byli.
Muszę czekać, aż ten czas się zacznie?
Tak. I w kulce musisz to robić. O, gość tu jest nadal. Heh? Poleciał deską. Nie zauważył mnie, ty, lol. Ja se krzakiem idę, nie, a gościu mnie nie widział.
Dobra, chyba. 1, go.
A o, dwóch tu jest, no to trochę lipy mam.
I co, muszę przejechać po tym torze? Aha, dobra. Mam nadzieję, że zdążę. Jeszcze na zalew musimy... Jak ja mam tam do góry się... A, dobra.
Nie wiem, stary, jak ty masz do góry iść, ale ja mam dwóch typów, nie?
No to... Sorry, the number your choice. Dobra, mam ognisko.
4 HP mi zostało. Ginę od strefy.
Zaliczyłem misję. Idę cię podnieść.
Oni są na górze nade mną.
Dobra. Mam ognisko, to od razu koło.
Schodzi.
Widzę go.
Tam było dwóch, nie? Jak coś. Podnieś mnie. No.
No i tak już.
Oni muszą mieć mało, no kurwa. Oni też są obici w ciul.
Ja się leczę ogniskiem.
Dobra. Aha, to mnie olewasz, tak? Super.
No najwyżej kartę podniosę, bo nie mam jak. Sam zginął od strefy już. Powalony.
Drogi jest za tobą.
Zabity.
Nice. Weź ich zbierz szybko.
No wiem, już idę do ciebie od razu. Dobra, walisz.
Kulką uciekać trzeba, bo...
Nie wiem, gdzie jest.
Dobra, nieważne. Tutaj chyba nie ma, nie? Nie ma.
Nie wiem.
Na pogodach mnie zrespawnuj. Najlepiej będzie. Tak mi się wydaje. No, chyba na pogodach będzie najlepiej. Jakby pompa była, to weź mi pompę zamiast tego. Zamiast snajpy swojej. Żebym miał coś.
Dobra.
Tylko idź już lepiej. <laughs> Jeszcze 3 sekundy zostały.
Wiem.
Chyba jednak na zgubnych mnie musi zrespić. Bo na pogodach jest poza strefą, no. No nie wiem, czy dolecisz.
Ja się martwię, żeby w ogóle do strefy dolecieć.
No, mówię do tego. Nie masz ogniska już? Nie masz, nie?
Nie.
Kurde, że z tego granatnika im w ogóle damage'u nie zrobiłem, nie? Bym ich zabił, jakbym z tego granatnika coś trafił. Launchpad coś ten? Nie.
Nie.
To lipa. 22 HP, nie? <laughs> Równiutko.
Jestem.
Siema.
Maców to mam tylko to, co ten metal jeszcze zbierałem.
No bo ci goście wszystko wydupili tak naprawdę. Na mnie i na siebie, i na ciebie.
W ogóle <laughs> jak się odwracasz, to ja jeszcze widzę cały czas to ognisko, które tam postawiłeś, nie? Nie bierz tego, bo cię będzie słychać z kilometra. To, że jesteś niewidzialny, nie znaczy, że cię nie słychać. Jabłka tu masz. Czemu się skradasz? O, nice. Tam jakiś lucik leżał.
No.
Weź obczy, czy tu czegoś nie ma.
Skrzynka jest.
No, lutuj.
Duży kew.
Goście lecą, ja pierdolę. Daj mi tą memkę. I daj ammo do emki.
Tu masz na dole skarę.
Daj ammo do emki, bo nie mam nic.
Dobra, to znaczy to nie jest skara, tylko kałacha. Czekaj, coś ci jeszcze znajdę. Tu jest trochę. A tamte ziomki coś miały?
Nie wiem, ja tam nie byłem nawet. Po lewej są goście od nas.
No, słyszę. Ta, strzelają się z kimś.
No i dobrze, idę po ten lód, co tam leży.
Dobra.
Niech się montują.
Zawsze mogę tymi. O!
Kewy tu są. Tylko.
Mam śmierdziuchy jeszcze, nie? Tu masz.
Jeden mały kew.
Ja mam śmierdziuchy.
Pompę potrzebuję, jak będę miał pompę, to już będzie git.
Strefa, chodź do strefy.
No właśnie idę. Kurde, pompkę mi dajcie tylko. Daj mi w ogóle ammo do pompy też i do SMG, bo nie będę miał nic, nie?
Masz.
Nawet jak zbiorę. Wejdę na zegar, może coś będzie.
A wy duo gracie?
Ta.
Tak.
Mam SMG.
Jest. Strzelałem do nas. Czekaj, zniszczyłbym tą rampę, żeby oni tu nie weszli. W kamieniołomie są. That was close. Na rzece, znaczy na skrzynkę.
Ja schodzę, nie?
Dostał.
Tam drugi team w nich wjeżdża. Zejdź.
Dobra, no słabo. O bandaże mam.
Shotgun.
O, chodź ognisko. O, znaczy nie.
Ja mam fulla przecież. Gdzie jest shotgun?
Ten ziomek tu jest.
No ja tam nie idę w tamtą stronę, ja idę tutaj, stary. Bo ja szukam ciągle shotguna.
Mam problem z kulką. Gościu ma łuk.
Biegnę już.
Dostaję z tego.
Biegnę już.
Dobra, tamten do niego strzela jeszcze. Bo przy wodospadzie jest jeszcze jeden. Oleju. Ten ma łuk w tej po prawej.
Nie masz launchpada?
Nie. Możemy mu wjechać do...
Tu jest pompa, ty! Stary.
Ej, ten ziomek stoi za kamieniem.
Czemu? Który? Tu za tym? No to dawaj w niego.
Rozwalam 3, 2, 1. Kurwa. Uważaj, bo z prawej masz łuk.
Spadł na dół.
Z prawej zabiłem go. Dobra, łucznik też leży.
Leży.
Czyli, że on stał przy ścianie, rozwaliłem heavy, walnąłem mu takiego spraya, że gościu nie wiedział, co się dzieje.
No i dobrze.
Masz pompę niebieską, ogólnie tam.
Mam wszystko.
Tak? Niebieską mamkę też?
Z tego drugiego. Mam skara.
No ja sobie to...
Kebów nie mam tylko.
O, wziąłeś łuk, dobra.
Kurde, nie przeładowano, no bez jaj, tam jest koleś. A to jest ostatnia dwójka w ogóle. Nie idź tam.
Łuk, serio! Uważaj, oni też mają.
Dostał stówę ten na górze.
Jeden z lewej z awką stoi.
Rozwal tą ścianę.
Którą?
3, 4.
Poczekaj, nie, nie, nie. 3, 4.
Leży.
Nice.
Go.
A jeden po lewej z awką stał.
Podstawę sobie buduj też. No. Ja się podłączę do ciebie zaraz.
Dobity?
Nice. Ten jest tu chyba, nie?
Ten jest na dole. Która podał?
Przebijam się od boku.
Na, minus, nie ma kewa, nie ma kewa, nice.
Leży. I nice. Powstał z popiołów. <laughs> Jeszcze 3 fragi.